Cześć, jestem ShiroX, witam was w odcinku z Anarchia S M P. Y, To jest właśnie moja pierwsza godzina na tym serwerze, tak więc możecie zobaczyć, jak ona wyglądała. Y, Przy okazji tepa się do mnie jakiś gracz, Koko Piesek, tak więc zabiję go. Jak wiecie, widzowie, serduszka są bardzo ważne na serwerze, więc zabicie go będzie, wydaje mi się, że dobrym pomysłem. No, tak jak widzicie, udało mi się go zabić, dostałem jedno serduszko więcej. Ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania, yo. Okej, dołączyliśmy na serwer Anarchia, mamy ochronę czterdzieści sekund, więc myślę, że pierwsze co zrobię, to tepnę się na losowe kordy, nakopię sobie jakieś itemki, no i pasuje tutaj kogoś zabijać. Dobra, mamy już pierwsze drewno. Yy, chciałbym tutaj wam też przypomnieć, że na bez cheatów już grałem, nie wiem, około, że tak rzeknę, nie wiem, z miesiąc temu, może trzy tygodnie temu, więc będzie ciekawie zagrać bez cheatów znowu. Więc ja sobie zbieram tu podstawowe itemki, dam wam tutaj jakieś takie szociki z tego. No i zaraz tutaj się widzimy. Okej, tepnął się do mnie jakiś gracz, tak więc zaakceptuję go. T P accept. Potrze, podeszwa. Coś się cykam tego gracza, no ale zobaczymy. No i nastąpiły chwilowe problemy, bo kod mi wyłączył router. Okej, wywaliło serwer i zaczynamy rozgrywkę od nowa, tak więc no, widzimy się zaraz. A, jeszcze chciałbym tutaj powiedzieć, że w międzyczasie straciłem serduszko. To nie wiem, czy w końcu zabił mnie ten gracz, którego tam pokażę wam w sumie nagranie. Nie wiem, czy ja go w końcu tepnąłem, czy może zginąłem przez tego laga, ale zaraz tracę kolejne serce. Okej. I to jest poradnik. Jak stracić y, serca mniej niż minutę. No, no to będzie ciekawie. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam osiem serduszek, więc jest świetnie. No, mam bardzo duże możliwości na serwerze. Okej, napisałem kto soj i D C, gość napisał ja. Napisałem dawaj D C max dwa. To jest jedyna moja szansa na rozpoczęcie gry na tym serwerze, bo jak widzicie, mam już tylko osiem serduszek, nie mając żadnych itemków i znajdując się na pustyni, więc moje szanse są naprawdę minimalne, tak więc poczekam sobie na tego gracza. Może wejdzie, może nie.
ShiroX YouTuber.
Halo?
ShiroX YouTuber.
To nie ja.
A, okej.
Y, ej.
Co?
Grasz na tej anarchii?
A ty?
No.
Nie gram.
Kurde, ej, a wbijesz, dasz serce?
A jaki?
Yy, anarchia...
Jak masz konfig?
No ja ten, gram bez cheatów tutaj, bo to jest serwer jeden szesnaście pięć i nie mam konfigu. Ja cię kojarzę i ty na streamach u mnie jesteś?
Mogę ci dać.
Zaakceptowałem cię, czy?
Jestem jednym z twoich pierwszych widzów.
Na pewno.
A to ja jeszcze. Kiedyś miałem kanał.
Ty, a itemy dasz?
Masz.
Ja nie mogę. Ale trade'ik dobry poszedł. A ile serc możesz mi oddać? Dobra. To co, dzięki za serduszka, już zaraz na, dostaniesz na P W, a jakbyś mógł wyjść, bo czekam na gościa.
Dobra. Dzięki.
Dzięki, yo. Dobra, masz tutaj jakiś kill off. No to co, schodzimy chyba do kopalni. Ja proponuję zrobić jakieś trapy i tepać ludzi, co ty na to?
To mi pasuje.
Tylko że ty masz to jedno serce, nie? Zaakceptowałem ziomka, a on się tepnie tam, gdzie stoję? Dobra. Ej, robimy, zostałem największym oszustem na serwerze Anarchia S M P. Dobra, zabijam go, zabiłem, mam serduszko, mogłem ci go oddać. Okej, widzowie, mam już przygotowaną lawę, ale tych osób jest tutaj nadal troszkę za mało, więc postaram się jeszcze tak natepać, żeby było dziesięć serduszek za darmo i wtedy ich wszystkich tutaj pozabijam, więc jeszcze troszkę tutaj poczekamy i walimy tutaj jednego z większych oszuścików. Zabijamy gościa. Wytepał się w ogóle. Dobra. Ten gość w ogóle też zlogał. Dobra, jakiś gracz wiki napisał, kto chce elytrę T P A, tak więc tepam się tutaj do pierwszego gracza, można by rzec. <clears throat> I zobaczymy. O, zaakceptował mnie. Mam nadzieję, że nie tepnie mnie w jakieś nogi, z których się nie da wyjść. I tepnął mnie do jakichś swoich ziomków. Okej. Jeden leży. I drugi chyba też. Drugi też leży.
No, jak widzicie, to był chyba znak, że serwer mnie nie lubi i żebym właśnie zakończył rozgrywkę. Tak więc no widzowie, nie będę kończył rozgrywki, lecz odcinek. Zostawcie lajka, suba, dzwona, a jeśli dobijecie tutaj tak powiedzmy sto lajków, wrzucam następny odcinek, tym razem będzie dużo lepszy, bo ten odcinek jest nagrywany na spontanie, widzowie. No i co, trzymajcie się widzowie, do następnego, jo, wpadajcie na Discorda, link w opisie, czekajcie.
Actions take actions, drafting their captains, it's happening. I'm raising my status, facing the madness. I'm out gaining traction, avoid the distractions. I'm snapping, no captions.